Hi, I'm Joshua Aaron.
Cześć, jestem Joshua Aaron i jesteśmy w Ein Gedi, a Morze Martwe znajduje się przede mną.
We're here at Ein Gedi. The Dead Sea is right in front of me. I feel like we're living in the season of the fullness of the Gentiles.
Mam uczucie, jakbyśmy byli w czasach należących do narodów.
It's kind of prophetic, you know.
To takie profetyczne.
The gospel came from this small little country in the world, from our country, went across to the edge of the world, and now it's kind of coming back.
Zobaczcie, Ewangelia wyszła z tego małego kraju, naszego kraju, przekroczyła granicę i dotarła do świata, teraz powróciła.
So it's amazing to see this in my lifetime.
Niesamowite móc to obserwować za mojego życia. Każde duże poruszenie na świecie miało coś wspólnego z muzyką.
Every big movement in the world, music was involved. Think about King David, the Psalms, the Jewish hymn book, we call it the Book of Psalms.
Pomyślcie o królu Dawidzie i psalmach, to żydowska księga hymnów nazywana psalmami.
And that's how we remember God's word.
Tak pamiętaliśmy o słowach Boga, tak oddawaliśmy upływ naszym emocjom.
That's how we share how we feel. So for me, just music in general is just a way to express a faith that's so, I'm so full.
Dla mnie wyrażenie wiary poprzez muzykę, której jestem pełen i chcę się ze wszystkimi tym podzielić.
I want to just tell everybody. And really for me, I just want to do it through music.
I właśnie chcę to czynić poprzez muzykę.
So I'm so excited to get to sing that song tonight.
Zaśpiewam dziś Hine Ma Tov na podstawie psalmu 133, gdzie wychowałem się na jednym wersecie, który mówi, jak dobrze i miło, gdy razem bracia przebywają.
Hine Ma Tov, based off of Psalm 133. But I grew up singing that psalm, just one verse. Behold how good and pleasant it is for brothers to dwell together. There's just two more verses. And I decided I need to rewrite this and add those two verses.
A tam są jeszcze dwa wersety i musiałem to dopisać, jakby rosa Hermonu, która spada na górę Syjon, niczym olejek na brodę i szaty Arona.
It's like the dew of Mount Hermon descending upon the mountains of Zion. It's like oil down the head of Aaron's head, down his beard to the edge of his robe. You know, when they were dedicating the temple in the desert, they sang together as one.
Kiedy poświęcono świątynię na pustyni, to lud śpiewał w jedności, jak pisze w drugiej Kronik, rozdział 5, że chwała Pana wypełniła tamto miejsce i pojawiła się widzialnie w postaci chmury.
In 2 Chronicles chapter 5, it said the glory of the Lord filled the house of God. A visible cloud came from God. He was so pleased with the dwelling of the brothers and sisters together in his name.
Bóg był zadowolony z tej jedności ludzi w Jego imieniu.
So it's important, very important.
To ważne i to bardzo ważne.
הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב, הנה מה טוב, לילה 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 לילה. הנה מה טוב, הנה מה טוב, לילה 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 לילה. It's like precious oil flowing down the beard of Aaron, from the top of his head to the edge of his robe. הנה, הנה מה טוב, הנה מה טוב, הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב, הנה מה טוב, לילה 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 לילה. הנה מה טוב, הנה מה טוב, לילה לילה לילה. It's like the dew of Hermon. It's like the dew of Hermon descending upon the mountains of Zion. For there the Lord commanded blessing, life forevermore. שבת אחים גם יחד, הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב, הנה מה טוב, הנה מה טוב, הנה מה טוב, לילה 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 לילה.